Dziś gościmy w śnieżnej Bielsko-Białej. To właśnie tutaj organizowane są targi ślubne. Zobaczcie, co dzisiaj prezentujemy.
Przyjaciół z Bielska i ogólnie planujemy organizację wesela, więc szukamy czegoś dla siebie. Znaleźliśmy już garnitur, suknię, no i pijemy w sumie dobrą, ciepłą kawę. <laughs>
Panuje tutaj rewelacyjna atmosfera, wszyscy szaleją na parkiecie, dzielimy się filmami, zapraszamy Was wszystkich serdecznie.
Kolekcja, która będzie dostępna u nas na salonach. Cała kolorystyka można dzisiaj zobaczyć na pokazie. Tak jak kolorystyka modna bordo, 100% wełny, zielenie.
Przyjechałem na targi, żeby się rozglądnąć, poszukać oferty ślubnych, różnych fotografów. Jest duży wybór wszystkiego. Każdy znajdzie coś dla siebie.
Więc znajdą się sukienki troszeczkę błyszczące, z rękawami boho, ale przede wszystkim z rękawami, bo one królują w tym roku.
Bardzo dziękujemy Państwu za tak liczne przybycie na nasze targi w Bielsku-Białej i zapraszamy na kolejne, które już za tydzień w Krakowie.